Zastanawiałeś się kiedyś, jak trudne może być życie w strefie konfliktu? Film Mosul wciąga widza w sam środek dramatycznych wydarzeń, które miały miejsce w 2016 roku. To wyjątkowe dzieło filmowe, dostępne na platformie Netflix, nieodmiennie fascynuje i prowokuje do refleksji nad rzeczywistością wojny. Mosul to wojenny dramat, który choć może być dość niedoceniany, zyskał uznanie wielu widzów, a także krytyków. Jego narracja oparta jest na autentycznych wydarzeniach, które miały miejsce podczas wyzwalania miasta Mosul z rąk organizacji terrorystycznej ISIS. W filmie przedstawiono zdeterminowane działania irackich sił specjalnych, które wchodziły w bezpośrednią konfrontację z dżihadystami. To historia odwagi, poświęcenia i braterstwa, która skupia się na zespole irackiego SWAT, podejmującym dramatyczną misję odzyskania miasta. Reżyserem filmu jest Matthew Michael Carnahan, a jego premiera miała miejsce na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Wenecji, co podkreśla jego artystyczny charakter i ambicje twórcze. Projekt ten zdobył uznanie zarówno wśród widzów, jak i krytyków, łącząc sobie intensywne emocje z autentycznym przedstawieniem brutalności wojny. Mosul przyciąga coraz większe zainteresowanie, zwłaszcza wśród tych, którzy szukają prawdziwych historii związanych z konfliktami zbrojnymi. Narracja skupia się na zespole irackich żołnierzy, którzy w obliczu nieustannego zagrożenia muszą stawić czoła przeciwnikowi, który nie zna litości. W filmie ukazano, jak ważna jest komunikacja między postaciami, co zostało osiągnięte poprzez dialogi w ich rodzimych językach. Scenariusz oparty na prawdziwych wydarzeniach oddaje szczegóły wojennego konfliktu z lokalnej perspektywy, co czyni go unikalnym w porównaniu do wielu hollywoodzkich produkcji. Film nie stroni od ukazywania nie tylko walki, ale także tragicznych aspektów wojny. Widz dostaje okazję zobaczyć ludzkie dramaty, jakie przeżywają uczestnicy konfliktu. Sposób realizacji Mosulu zyskuje uznanie dzięki wykorzystaniu technik filmowych, które potęgują poczucie realizmu, takich jak dynamiczne ujęcia z kamery ręcznej, co bezpośrednio przenosi widza w serce walki. Co ważne, Mosul jest nie tylko przedstawieniem militarnej akcji, ale także emocjonalnym spojrzeniem na wojnę. Obok intensywnych sekwencji stworzono również chwile ciszy i refleksji, które ukazują wpływ konfliktu na życia zwykłych ludzi. Producentom udało się uchwycić uczucia, jakie towarzyszą uczestnikom walki, co sprawia, że film jest mocny oraz angażujący. Widoczna w filmie brutalność i realistyczne przedstawienie sytuacji zyskały reputację brutalnego i realistycznego filmu wojennego w opinii krytyków. Filmu nie można jednak oceniać jedynie przez pryzmat jego intensywności, to także odważna próba spojrzenia na wojnę z perspektywy tych, którzy ją przeżyli, a taka narracja rzadko pojawia się w mainstreamowych produkcjach. Film Mosul to ważny przykład nowoczesnego kina wojennego, które nie boi się portretować trudnych, brutalnych rzeczywistości historycznych, a jednocześnie nie zapomina o ludzkim wymiarze konfliktu.
Filmy takie jak ten przyciągają uwagę nie tylko miłośników gatunku, ale również tych, którzy szukają autentycznych historii opartych na faktach. Obecność Mosulu w ofercie Netflixa otwiera drzwi do rozmów na temat jednego z najważniejszych konfliktów współczesnego świata, przybliżając widzom złożoność sytuacji, które wielu z nas trudno sobie wyobrazić. Źródła: Radio Z, Netflix, Filmweb. Czy masz temat, który powinien znaleźć się w tej debacie? Możesz zgłosić swoje uwagi do Radia Z przez czerwony telefon.